Cześć wszystkim, ja nazywam się Magda, a dzisiaj otworzymy Safiras Glitter Wings z firmy Simba. Są to saszetki z księżniczkowymi smokami. Tak jak nazwa mówi, nasze smoki będą miały brokatowe skrzydełka i możemy zdobyć kilka zabawek z osiemnastu możliwych w tej serii. Otwórzmy teraz pierwszą saszetkę. Ciekawe, co będziemy mieć w środku. Jak zwykle pomogę sobie nożyczkami i ostrożnie otworzę, żeby nic w środku nie uszkodzić. Wyjmiemy sobie najpierw nasz katalog i zobaczymy, jakie smoczki mogą nam się trafić. Jak widać, w naszym katalogu mamy kilka kategorii smoczków. Są to smoczki leśne, wodne, ogniste, powietrzne oraz para królewska. Do tego nasze smoczki mogą mieć wybrane kolory. Zielone, niebieskie, różowo-niebieskie, różowo-fioletowe oraz nasza para królewska, czarny oraz biały. Odłóżmy sobie nasz katalog i przejdźmy do pierwszej figurki. Nasza figurka ma kolor niebieski i jest to przeuroczy niebieski smoczek, który trzyma rączkę w buzi. Jest on cały niebieski z fioletowymi elementami. Ma fioletowe wypustki, a jego skrzydełka przypominają śnieżynki i to jeszcze brokatowe. Jest naprawdę fajny. Sam jest wykonany z zamszu. A według katalogu ma na imię Corin oraz jest z kategorii śnieżnej. Zobaczmy, co trafi nam się w drugiej saszetce. W drugiej saszetce widzimy, że mamy żółtego smoczka. Zobaczmy, jak on dokładnie wygląda. Jest on żółto-różowy. Ma na boku symbol, z jakiej kategorii jest. Ma skrzydełka jak motylek, fioletowo-zielone, pasujące do jego brzuszka. Oczywiście skrzydełka są z brokatem.
A na główce naszego smoczka są czułka, <laughs> jak motylek. Według katalogu nasz smoczek ma na imię Lewander i jest z kategorii zielonej, czyli liściastej. Przejdźmy już do trzeciej saszetki i sprawdźmy, jaki smoczek tym razem nam się trafi. Jakiego smoczka wy byście chcieli? Ja bym oczywiście chciała księżniczka. Ale mamy zielonego smoczka. Zielony smoczek z białym brzuszkiem. On również ma skrzydełka jak motylek, żółto-czerwone. Na boku też ma wyrysowany symbol swojej kategorii. Ma jasno-zielone kolce. Na główce ma też różki. A według katalogu ma na imię Lian i jest również z kategorii zielonej. Została nam do otworzenia ostatnia saszetka. Trzymajmy kciuki, żeby to w końcu była księżniczka. I jak widać, mamy żółtego smoczka, żółto-różowego, przeuroczą dziewczynkę. I nasza dziewczynka ma również skrzydełka motylka fioletowo-różowe, oczywiście brokatowe. Na boku też ma symbol swojej kategorii, a na główce różki motylka, tak jak poprzednicy. I już możemy domyśleć się, że nasz smoczek jest z kategorii zielonej oraz ma na imię Lupin. I tak prezentują się nasze wszystkie smoczki. Mamy jednego z kategorii śnieżnej oraz trzy z kategorii zielonej. Który smoczek Wam się najbardziej podoba? Corin, Lavender, Lian, Lupin. Napiszcie w komentarzu, którego smoczka Wy byście chcieli. I napiszcie, czy któremuś z Was udało się znaleźć księżniczkę. Do zobaczenia w następnym odcinku.